Witamy w świecie łowców skarbów. Programie, który opowiada o unikatowych przedmiotach z duszą. Wspólnie z naszymi ekspertami poddajemy je precyzyjnej wycenie, a potem pozwalamy ich właścicielom stawić czoła łowcom podczas bezpośredniej licytacji, na końcu której czeka żywa gotówka. Łowcy skarbów, kto da więcej? W czwórce. Sponsorem programu jest dystrybutor leku na zaparcia Pikopil oraz Pikopil Balance.
Sponsorem programu jest producent leku Amol na objawy przeziębienia, ból głowy i niestrawność.
Sponsorem programu jest producent leku Scorbolamid na objawy przeziębienia i grypy.